Szkolne Koła Caritas, wiadomo, to przestrzeń wolontariatu dla dzieciaków, dla młodzieży w naszych szkołach, w naszej diecezji. Ten czas pandemii bardzo dużo zrobił takich dziur w spotkaniach, w przestrzeni integralności, integra, integracyjnej, przepraszam, jedni z drugimi, z rówieśnikami, ale też i w naszych różnych działaniach. Więc tak pomyśleliśmy o tym, że zaprosimy tutaj dzisiaj do Caritas Diecezji Zielonogórsko-Gorzowskiej wszystkich, którzy będą chcieli przyjechać, opiekunów Szkolnych Kół Caritas i porozmawiamy o tym, w jakim jesteśmy miejscu. Z czym się borykają w swojej codziennej pracy, czy ta młodzież chce jeszcze uczestniczyć w tym wolontariacie, czy, czy też nie chce. Wiemy, że dzisiaj młodzież jest bardzo akcyjna, ona nie jest szyldowa, nie wchodzi pod żaden szyld. Mamy ich w różnych akcjach, nie tylko kościelnych, więc jak to możemy połączyć, jak możemy się też otworzyć na innych, jak możemy podjąć współpracę też z innymi organizacjami, jakie możemy znaleźć te sposoby działania dzisiaj lepszego dotarcia chociażby do e, dzieciaków, rówieśników, z którymi oni na co dzień się uczą, którzy są biedniejsi, którzy potrzebują jakiejś pomocy. Wiemy, że to dzisiaj jest bardzo mocno złożony temat, problematyczny, no i chyba trzeba nad tym się troszeczkę zastanowić. A z drugiej strony mamy duży potencjał, bo mamy dzisiaj niespełna sześćdziesiąt szkolnych kół Caritas w diecezji. To jest przeszło tysiąc, licząc tak ogólnie młodzieży, dzieciaków młodzieży, którzy są naprawdę potencjałem. Jak robimy Dzień Dziecka na przykład w Rokitnie, to tam zawsze możemy liczyć na około sto pięćdziesiąt osób, którzy przyjeżdżają oczywiście autobusem, czy tam kilkoma autobusami i możemy liczyć na ich pomoc. I bez nich byśmy też tego dnia <laughs> nie mogli zorganizować. Także ich pomoc jest bezcenna. A z drugiej strony wiemy, że młodzież chce pomagać, chce łączyć się w różne akcje i to jest coś, co też pokazuje, że ta młodzież przy kościele robi bardzo fajne rzeczy i w kościele, i że oni tak naprawdę się też z tym utożsamiają. Więc warto jakby też trochę siebie przebudzić. Mówię teraz i o księżach, i o, o, o duchowieństwie, i o osobach świeckich, po to, żebyśmy zobaczyli, że te dzieciaki są, ta młodzież jest i, i możemy spróbować z tymi, którzy są, nie narzekając na tych, których nie ma, <laughs> zrobić coś fajnego.